Bójko! Jeśli chcemy zdążyć na stanowe targi naukowe, musimy się pośpieszyć.
Ale jeszcze nie dokończyłam projektu!
A więc pozostaje ci plan B.
Ech, dobrze, profesorze. Gotowa, gotowa, gotowa!
Kochane Brawurko i Bajko.
Hmm?
Bójka i ja jedziemy do Citiesville na targi naukowe i wracamy wieczorem. Przez cały dzień będziecie same.
Jasne, profesorze!
Jasne, profesorze!
Bawcie się dobrze.
Będziemy!
Bądźcie grzeczne.
Będziemy!
I pamiętajcie o najważniejszym. Trzymajcie się razem.
Będziemy!
Będziemy!
Uuu! Targi naukowe! Nadjeżdżamy!
Będziemy się świetnie bawić! Od czego zaczniemy, Brawurko? Poczytamy Ośkowi. Napijemy się z nim herbatki. A może zatańczymy jego choreografię?
Bajko! Ty możesz robić co tylko chcesz. Ja osobiście mam o wiele ciekawsze plany na dziś. Konkretnie chodzi o to, że zdobędę to. Setny limitowany numer komiksu. Kosmiczny holownik. Już od dzisiaj w sprzedaży.
Świetnie! Pójdziemy razem!
Nie! Na pewno nie pozwolę ci się do niego zbliżyć.
Dlaczego?
Bo go zniszczysz. Zawsze masz lepkie ręce.
Wcale nie.
Ech, nawet w tej chwili objadasz się piankami.
Bo są takie miękkie i słodkie.
Sama widzisz. Narka!
Czekaj, Brawurko! Profesor mówił, że mamy trzymać się razem!
Uhu! A! Wolna jak ptak.
Cześć, Brawurko!
O!
Cześć, Brawurko!
A! A! Muszę ją zgubić! A!
Cześć, Brawurko!
Tutaj mnie nie znajdzie. A!
Cześć, Brawurko!
A! A!
Brawurko! Brawurko? Brawurko!
Tak. Ha, zgubiłam ją. A teraz zdobędę komiks o holowniku. Tak! Udało mi się! Ostatni egzemplarz! <laughs> Pewnie żałujecie, że nie jesteście mną. Woohoo! Ach, słodkie zwycięstwo. Przez cały rok na ciebie oszczędzałam. Wart każdego centa.
Mogę zobaczyć?
Hmm?
Wow, rzeczywiście fajne.
Bajko, nie!
Co? Oj, chodzi o moje ręce. Przepraszam, trzymaj. Ups, e, czekaj, zaraz naprawię.
A, a bo ja mogę to szybko...
Nie. Nie, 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 nie. Lecę do domu go posklejać!
Czekaj, Brawurko, ja pomogę!
Na pewno gdzieś tu jest taśma klejąca.
Brawurko! Bardzo przepraszam, a teraz chętnie pomogę!
Dlaczego w tym domu nie ma ani taśmy, ani kleju? Laboratorium! Dalej, profesorze, liczę na ciebie.
Ja pomogę poszukać.
Nie! Odsuń się! Mówię poważnie!
Ja chcę tylko pomóc!
Nie! Nie dotykaj!
O, daj sobie pomóc!
Ach, gratulacje, Bajko, świetnie! Bajko, gdzie się podziałaś?
Tu jestem, Brawurko!
He? Aaa! Wyrósł mi ogon!
Trochę mi przykro, że na targi naukowe nie zdążyłam dokończyć eliksiru łączącego D N A. Na pewno zrobiłby furorę.
Może za rok, skarbie. Poza tym nadal masz swój plan B. Nie ma nic lepszego od wulkanu z sody oczyszczonej.
Mm.
Brawurko, tu jestem! Brawurko, spójrz na mnie!
Przestań się tak cieszyć! Dlaczego nie jesteś przerażona?
Bo teraz jesteśmy nierozłączne. I patrz, mogę się rozciągać. Słodka pianka też weszła z nami w reakcję.
Ech, to najgorszy dzień w moim życiu. O-o.
Co się stało?
Moja znów coś kombinuje. Leci!
Lecimy!